Od siódmego listopada w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Brodnicy można składać wnioski o zakup węgla. Węgiel w preferencyjnej cenie będą mogły kupić od samorządu osoby uprawnione do dodatku węglowego lub osoby, które mają zgłoszone źródło węglowe jako główne źródło ogrzewania w centralnej ewidencji emisyjności budynków.
trzeciego listopada została podpisana przez prezydenta ustawa o dystrybucji węgla przez samorządy. Zgodnie z ustawą gminy, spółki gminne i związki gminne będą mogły kupować węgiel od importerów za nie więcej niż tysiąc pięćset złotych.
Cena ta nie uwzględnia kosztów transportu.
Gmina będzie mogła sprzedawać węgiel mieszkańcom w cenie nie wyższej niż dwa tysiące złotych za tonę. Odbywać się to będzie za pośrednictwem brodnickich składnic węgla, które funkcjonują obecnie na terenie Brodnicy i które wyrażą chęć współpracy z samorządem.
Trudno powiedzieć, jaką surowiec będzie miał jakość. Rząd zapewnia, że dobrą. Mają być wystawiane certyfikaty jakości.
Samorząd, jak również składnica odpowiedzialna za dystrybucję i sprzedaż węgla nie będzie odpowiadać za jego jakość oraz termin dostawy.
Ustawa zakłada możliwość kupna maksymalnie półtorej tony węgla do trzydziestego pierwszego grudnia oraz maksymalnie półtorej tony od pierwszego stycznia. W Brodnicy wnioski o zakup węgla w preferencyjnej cenie można składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Ustronie dwa B. Po weryfikacji wniosku trzeba będzie uiścić opłatę w kasie Urzędu Miejskiego, następnie udać się do wyznaczonej składnicy węgla. Zakończono budowę placu fitness przy Szkole Podstawowej numer dwa w Brodnicy. W ramach zadania wykonano urządzenia siłowni plenerowej, takie jak staper, biegacz, orbitrek, wioślarz, wyciąg górny czy też rowerek. Na terenie placu wykonano również trawniki parkowe oraz stół do tenisa.
Zadanie zostało zrealizowane przez firmę Fit Park z Torunia. Koszt zadania to osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, z czego czterdzieści tysięcy złotych to dofinansowanie, które Gmina Miasta Brodnicy pozyskała z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego w ramach zadania inwestycyjnego pod nazwą Kujawsko-Pomorska Mała Infrastruktura Sportowa, edycja dwa tysiące dwudziesta druga.
W piątek czwartego listopada w siedzibie lokalnej grupy działania miasta Brodnicy odbyło się uroczyste podpisanie umów na realizację projektów pilotażowych realizowanych na terenie Brodnicy.
Wpłynęło siedem projektów. Do realizacji wybranych zostało sześć z nich. Wartość dofinansowania tych projektów wyniosła dwieście czternaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć złotych.
Realizacja projektów możliwa jest dzięki dofinansowaniu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego z Europejskiego Funduszu Społecznego.
I można powiedzieć, że jest to tak zwany program pilotażowy do nowej perspektywy. Proszę zwrócić uwagę na fakt, że stara perspektywa już skończyła się dwa lata temu, a nowa rozpoczęła się w dwudziestym pierwszym roku, a ciągle nie mamy możliwości korzystania z pieniędzy, które są przeznaczone na nową perspektywę. Stąd też zarząd województwa podjął decyzję, że ogłaszamy konkurs dla lokalnych grup działania, taki, który jest takim pomostem, żeby realizować zadania właśnie aktywizujące społeczność w tym okresie, kiedy skończyła się ta, czy kończy się ta pierwsza perspektywa, a zanim będą dostępne środki z drugiej perspektywy.
Dzięki realizacji wybranych projektów w działaniach udział wziąć będą mogli mieszkańcy Brodnicy w różnym przedziale wiekowym.
Pomysły na realizację projektów były bardzo różne. Były to działania skierowane do seniorów, do ludzi młodych. Jest projekt, który polegał będzie na wzmocnieniu pewności siebie u dzieci i młodzieży dotkniętych przemocą rówieśniczą. Jest projekt językowy, który skierowany będzie do osób dorosłych. Dzięki temu projektowi osoby dorosłe będą mogły bezpłatnie skorzystać z nauki języka angielskiego. Wśród wybranych jest też projekt, który dotyczy brodnickiej historii, a także projekt, który dotyczy aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych.
siódmego listopada w Urzędzie Miejskim w Brodnicy odbyła się sesja Młodzieżowej Rady Konsultacyjnej Gminy Miasta Brodnicy. Podczas sesji ślubowanie złożyli nowo powołani radni. Odbyły się również wybory przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady. Przewodniczącą została Julia Kępczyńska, a wiceprzewodniczącą Ida Czyżykowska. Młodzi radni podjęli również uchwałę w sprawie skierowania wniosków do burmistrza Brodnicy. Dotyczyły między innymi drobnych zmian w rozkładzie jazdy komunikacji miejskiej, ustawienia na terenie miasta wodomatów, uruchomienia wypożyczalni rowerów miejskich czy też ustawienia na terenie miasta większej ilości koszy na śmieci, zwłaszcza koszy segregacyjnych. Trwa realizacja programu bezpłatnych szczepień przeciwko pneumokokom dla brodnickich seniorów, którzy nie byli szczepieni i znajdują się w grupie ryzyka. Osoby leczone z powodu przewlekłego nieżytu oskrzeli i dychawicy oskrzelowej. U osób dorosłych wraz z wiekiem wzrasta zapadalność i śmiertelność z powodu inwazyjnej choroby pneumokokowej, dlatego tak ważna jest profilaktyka w tym zakresie.
Pneumokoki znane są z tego, że wywołują zapalenie płuc. Jednak ich działanie na organizm ludzki jest znacznie szersze. Mogą zaatakować każdego bez względu na wiek i płeć. Szczególnie groźne są dla małych dzieci i osób starszych.
Do zakażeń ogólnych zalicza się zapalenie płuc z bakteriemią, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, które często daje trwałe powikłania, posocznicę, która najczęściej jest następstwem ciężkiego zapalenia płuc. Celem programu jest zmniejszenie zapadalności i umieralności na inwazyjne choroby pneumokokowe wśród osób po sześćdziesiątym piątym roku życia.
Szczepienia odbywają się w budynku Powiatowej Przychodni Rodzinnej na terenie Zespołu Opieki Zdrowotnej w Brodnicy, który jest realizatorem programu. Zostały już ostatnie wolne terminy. Zachęcamy więc do skorzystania z okazji i zaszczepienia się. Rejestracja odbywa się pod numerem telefonu pięćdziesiąt sześć sześćset sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć.
Program profilaktyki zakażeń pneumokokowych wśród osób dorosłych w oparciu o szczepienia przeciwko pneumokokom w województwie kujawsko-pomorskim finansowany jest z budżetu samorządu województwa kujawsko-pomorskiego i budżetu gminy miasta Brodnicy w proporcjach pięćdziesiąt do pięćdziesięciu.
Z okazji Narodowego Święta Niepodległości zapraszamy na wydarzenia, które będą miały miejsce w Brodnicy. dziesiątego listopada o godzinie dwunastej trzydzieści odbędzie się złożenie kwiatów pod pomnikiem wdzięczności przez burmistrza Brodnicy i starostę brodnickiego. Tego samego dnia o godzinie siedemnastej na Dużym Rynku w Brodnicy odbędzie się capstrzyk wojskowy i apel pamięci. Zaraz po nim rozpoczną się dwunaste nocne brodnickie manewry patriotyczne. jedenastego listopada w Brodnickiej Farze odbędzie się o godzinie jedenastej uroczysta msza święta w intencji ojczyzny z udziałem żołnierzy czwartego Brodnickiego Pułku Chemicznego, pocztów sztandarowych, władz samorządowych, delegacji środowisk miasta i powiatu. Tego samego dnia o godzinie osiemnastej w Brodnickim Domu Kultury odbędzie się koncert Ach jak przyjemnie w wykonaniu zespołu solistów Arte con Brio pod dyrekcją Mirosława Przybyła. Wstęp za okazaniem wejściówki do odbioru w dniach od czwartego do ósmego listopada w Brodnickim Domu Kultury. dwunastego listopada zapraszamy do Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brodnicy, gdzie o godzinie dziewiątej trzydzieści odbędzie się ogólnopolski turniej Fit Kid o Puchar Niepodległości imienia Michaliny Zielskiej. Natomiast trzynastego listopada o godzinie dziesiątej również w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Brodnicy odbędą się otwarte Mistrzostwa Brodnicy Pierwsze kroki w gimnastyce o Puchar Niepodległości. Zapraszamy. Zapraszamy na wydarzenia w ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej w naszym mieście. Dni zainaugurowane zostaną mszą świętą, która odbędzie się w Brodnickiej Farze dwudziestego listopada o godzinie dziewiątej trzydzieści. Tego samego dnia od godziny jedenastej zapraszamy na grę terenową śladami historii Brodnicy. dwudziestego pierwszego listopada od godziny czternastej w Kościele Farnym odbędą się warsztaty plastyczne dla dzieci Moja Rodzina. dwudziestego drugiego listopada w sali Pałacu Anny Wazówny od godziny dziesiątej zorganizowany zostanie turniej wiedzy historycznej i przyrodniczej dla uczniów szkół podstawowych. Natomiast dwudziestego trzeciego listopada w Kościele Farnym zapraszamy o godzinie dziewiętnastej na koncert organowy w wykonaniu Piotra Jaworskiego, o godzinie dwudziestej na nocny spacer po farze.
dwudziestego czwartego listopada od godziny dziesiątej w warsztatach terapii zajęciowej odbędzie się Dzień Otwarty Placówki. Tego samego dnia o godzinie siedemnastej trzydzieści zapraszamy na spotkanie z Wojciechem Kalinowskim pod nazwą Boże Narodzenie w Japonii, które odbędzie się w Pałacu Anny Wazówny, a o godzinie dziewiętnastej do Brodnickiego Domu Kultury na seans filmowy Dwóch Papieży. dwudziestego piątego listopada w Brodnickim Domu Kultury odbędą się Brodnickie Katarzyny, a o godzinie osiemnastej w Pałacu Anny Wazówny koncert Ballady Szczęśliwych Serc w wykonaniu Jacka Beszczyńskiego i zespołu Nadziei Maleńka Orkiestra. Wstęp na wejściówki do odbioru w dniu dwudziestego pierwszego listopada w godzinach od czternastej do piętnastej w Urzędzie Miejskim w Brodnicy, pokój dwieście jeden. dwudziestego szóstego listopada od godziny dziesiątej w Wikariatce Brodnickiej Fary odbędą się warsztaty piernikowe. Dniem kończącym Dni Kultury Chrześcijańskiej w Brodnicy będzie dwudziestego siódmego listopada. O godzinie siedemnastej zapraszamy do Brodnickiego Domu Kultury na spektakl teatralny Lata dwudzieste, lata trzydzieste w wykonaniu uczestników warsztatu terapii zajęciowej oraz występ dzieci z niepublicznego przedszkola Misiaki. Uroczysta msza święta kończąca wydarzenia odbędzie się w Brodnickiej Farze o godzinie osiemnastej trzydzieści. Szczegóły znaleźć można na plakatach Dni Kultury Chrześcijańskiej. Zapraszamy.